To, hej, cześć, siemano, z tej strony AmIdAmArUxCS, jest ze mną widz, przywitaj się.
Siemanko, widzowie.
Niestety, to wiecie, ostatnie trzy nagrywki, no, dzisiaj było niby jeden versus X, ale widz cheatował. W sumie może wstawię ten odcinek, zobaczymy, bo nagraliśmy całe o, o dziwo. Ale to dość tak komicznie wyglądało parę rund i udało się ostatecznie zakończyć. Hide and Seeka nie będzie, bo widzowie standardowo zachlali. Więc stwierdziliśmy, że chociaż zagramy sobie skrzydłowego, no bo cóż więcej nam pozostało.
Mamy takie same skiny do Gloczka.
No i sztos. Pytanie, jak nam pójdzie i w ogóle jakie rangi dobrało, no bo ja mam rangę wygaśniętą, a ty masz kurde ten, nie? Silvera. Tylko że jakbym miał rangę, to ja bym miał Suprema. Więc raczej takie wysokie poziomy będą.
Ojej. No. Ja się nie wiem, czy jest na kałaszka, ale mam kolegę z kałaszkiem i jakoś z nim rozdupiam każdego.
<laughs> I prawidłowo.
<laughs> Mając, miałem wtedy Silvera trzy, nie?
O.
Rozwalałem, rozwalałem kałaszków. sześćdziesiąt ostatni. A nie, zabierz tego.
Tego zabiłem. Pytanie, gdzie jego ziomuś? To on gdzieś powinien być tam. A ot, proszę bardzo.
Dobry, dobry, dobry movement.
No jak? Movement capa, jak to się powiada.
Normalnie simple.
<laughs> Nie no, nie wiem jak na twoje taktyki grania, ja to zawsze raszuję do B S A, szybki smoke flash, plantuję i nie ma, nie?
A to zawsze biorę Negeva i idę na środek napierdalać.
O nie.
Nie ma! Czysto.
O kurde. Bomba na ciebie jak coś.
Kurde! dwadzieścia cztery mu zadałem, nie strzelając, nie?
Jednak gdzieś dostał coś.
<laughs> Nawet Negeva nie odpaliłem. Jakby odpalił, to by się nie pozbierał, nie?
To może jak skanowałeś gdzieś tam.
Ty, może.
Może, może złapał przez murek albo coś. Ja mu nic nie zadałem niestety.
Tego lika biorę. Niego coś ugrać może.
Oho!
To jest!
Czyżby chłop się odpalił?
Nie no, myślisz? O, w mordę.
Wydaje mi się, że wie za dużo.
Kurde.
Na, na Shordasie właśnie ostatnio też, gdy grałem z kolegą z kałaszkiem, co on ma kałaszka, to też trafiliśmy na cheatera, ale rozdupiliśmy go.
Tak.
Bo raz ofał, raz nie.
Na chillku. Nie no, tu może bym ugrał, bo w sumie dobrze się odwróciłem, no ale jak się już odwróciłem, to mnie zabił. O, za B S-em będzie.
Za czym kur? Już trzy dostał.
O nie. Ale dziwnie stali, nie?
No mega.
Nie spodziewałem się w ogóle tego. Ale ciekawe place'y. Pasowałoby coś ugrać, kurde, by nie było wstydu.
No jedną graliśmy.
No jedną nutkę tak, no to taki niedosyt trochę. Przydałoby się więcej.
Planuję przez wszystko, co jest możliwe, nie?
No.
Skąd? Aha, stamtąd.
Ta.
Stamtąd.
Nie, nie, stamtąd. Aha. O Boże.
Oła.
Ja już nie wiedziałem, z której strony mogę plantować w końcu, a z której nie. O, o, o. Ładnie.
Kurde! Ale zrobiłem killa! Liczy się, nie?
No tak, no pewnie.
Pierwszego.
Na luzie. Ja też mam tylko trzy, więc lipa jest. No, dostań. Kurde, trafiłem heada i nie mogłem później chyba dobić, nie?
O pier...
Lol. Ale zrypałem. A tak ładnie się wychylił i nic, nawet hita.
Nie. Ja, ja, ja zaczynam atak padaczki, nie? Zaczynam pisać off.
Nie dobrze.
Później, później będzie klawiatura, później będzie mamusia w pokoju.
<laughs>
<laughs>
A, to pozdrowie mamy. A co to?
Pozdrowy spokojnie. Go.
Aha.
Co to jest?
Nie wiem, no chyba odpalony jednak.
Bo na pewno.
No pięćset godzin to zaawansowany zawodnik. Ciudo.
Ja mam więcej. Ja mam więcej, czekaj.
Można zgłosić profilaktycznie na to tak.
Ja mam, ja mam dwieście sześćdziesiąt godzin. Dobra, na uspie to on nie żyje. Zrobię takie mango, mam czterysta pięć kili na uspie, czaisz?
To sporo.
No.
Zawodowiec jesteś, mordo.
A na G W miałem cztery tysiące. No nie umiem trafić!
Aha. Myślałem, że ładuję.
On napisał, że ja mam ofnąć. Skąd? Jak on tam był ciągle?
No przecież możesz obejść dookoła, nie? Wszędzie. Więc obszedł sobie dworem do ciebie.
No tak, ale ja tam byłem... Ale ja tam byłem wcelowany, nie? A tam jak na przykład tutaj...
No ale on za ciebie obszedł. On przyszedł nasz, od naszego respa tak jakby.
Ja tak... Ale ja tam chłopie byłem wcelowany wszędzie. Ja bym go widział.
Ale tędy przecież możesz, patrz. Tutaj masz rampę na ich respa, widzisz? Możesz sobie przejść na dół normalnie.
dziesięć H P.
Aha. No i hedzika dostałem. Sztos.
No bo znowu mnie tak przeleci jak moją mamę.
O nie. A, gratulacje, mordo. Normalnie kierujesz mnie.
To dla mnie zaszczyt.
<laughs> Nie, no po prostu słaby jestem. Jeszcze teraz się bawią nuby. Nie mili są.
Weź M P siedem w przeciwnikach. W terror. Jakby w C T kach. Już nie da się mieć.
Nie wiem, no ja gram tylko M P siedem na skrzydłowym. Czasami A W P, no ale to tak przy drastycznych... Aha, okej. No rampę idzie tam gdzieś pokazywałem.
Ale ogólnie to same heady chłopaki walą. Jeden ma osiemdziesiąt siedem procent, a drugi sześćdziesiąt trzy procent, nie? Profesjonaliści.
Co? Widzisz to? Drugi raz w moim życiu ktoś pisze mi, żebym offnął cheaty, nie? Ładnie, żeś ich pocisnął, ale nawet nie wiem, co, co żeś powiedział, bo nie umiem angielskiego, nie?
A napisałem mi, że mają dwa razy po sto procent strzału w głowę. Jeden ma osiemdziesiąt coś, a drugi sześćdziesiąt coś. Po prostu dwóch nowych screenów, screamów jest. A jak się ze mną bawią, nie? Kosę chcą mi zawalić.
Nie, na odcinku.
Fajnie by było, jakby im się nie udało, no ale... Nie wiadomo. Nie no, parówki są.
Napisałem im please knife, nie? Ale parównie chcieli się sknajpować. A ładny jestem?
No taki... Nie wiem.
Taki sobie.
A jak taki? Stachu Jones.
Sprzedaję agenta, no bo wiesz, szkoda mi dziesięć złotych na kurde jakiegoś agenta.
Kumam, kumam. Ale ten... A ta linia coś przez środek głowy to jest tragiczna. Lol, co to jest?
Nie, dobra.
Ale są niemili. Kurde tam. No i nie siadło.
Dobra. Chyba trafiamy na dobrych graczy ciągle. Ale gdy, pewnie, gdybyś wyłączył nagrywkę, to teraz byśmy rozebrali każdego, nie?
Nie no, myślisz? Nie wydaje mi się.
Wydaje mi się, że tak.
Kurde, nie patrzymy jakie tamte, tamte typy ten, rangi miały. Byśmy wiedzieli, na co gramy.
To Jasia.
Za elektrykiem jeden.
Gdzie to jest elektryk?
To taka szafa. Tutaj, za tym jest. O nie, mordo, ale spadałeś. Centralnie przede mną spadłeś.
Chyba z dzieci normalnie, taka.
No.
No, słyszałem go z dziecka, takie ła! Jakby krowa w Brawl Starsie drapnęło.
<laughs> Ja to kurde już go widziałem, nie? I ty przede mnie spadłeś, nie, nic nie mogłem zrobić. A to chłop nas załatwił obu.
Dostał sto cztery. Nie, to ja dostałem. Jest niewidzialny. Prawo, prawo, elektryk. Nie widziałem.
Widziałem. No ale on też mnie widział. No i dostał heada, kurde. A mówiłeś, że mu coś zadałeś, a tu, a tu osiem ten, a tu osiem dyszek dostał. I żyje.
No, <laughs> mówiłem, powiedziałem, że dostał sto cztery, a patrzę, a to otrzymano.
Aaaa. O nie.
Dupa Jasia.
Straszna lipa. Ale ci dużo, ale ci dużo gorzej grają, więc...
A, jest.
Tam to, to chyba jakieś cheatery jednak.
dwadzieścia jeden. Stresuję się bardzo.
Czym?
To zanagrywamy.
Ale nie nagrywamy.
A, to trzeba było tak od razu. Ja myślałem, że nag...
A po co?
No bo ja się stresuję, że my nagrywamy.
A. Nie ma czym.
Dobrze.
Dobra, widziałem.
Lol.
No ale nie padł. Kurde, sześćdziesiąt sześć dostał tylko.
Nie z dupy twojej babci mi się Lunar włączył.
Co się włączyło?
A, Minecraft jakby, nie.
Aha.
I na pewno nie masz nagrywania?
Mam. Oj, dziewięćdziesiąt osiem dostał. Ja pierdzielę.
No i to było tupnięcie zagłady. Dobra, da dawaj, dawaj ze mną albo coś.
cztery tysiące. <laughs> Okej.
Bo to tak pojedynczo to nas biją jak na razie.
Dobra. Teraz trowal takiego tryharda, mówię ci. Dobra. Ała. Moje. Patrz, jaki perfekto smoke.
No.
Ja pier.
Jezu, jeszcze zdążył cię zabić.
A było dwóch.
Nie, na pewno nie. No i kurwa. No nie.
To, to ja, to dlatego, że ja gram tak słabo, mówię ci.
Eee, wydaje ci się. Ale unlucky.
W ostatniej rundzie pieprznę to myszką o ścianę i się rozłączę, okej?
<laughs> Nie, no musimy wygrać rundkę, bo to musi być easy comeback.
A to, no wiesz, to tak, żeby ich upokorzyć. Dlatego, nie?
<laughs> No, no, tak, tak. No i nie wiem, nie mogę go zabić, nie? Cały czas go bijałem i nic więcej.
O kurde, <laughs> chyba się przesrałem.
Tragedia.
A mama rzeczywiście poszła. Nie.
Ładnie. Pa, kurde, jak rozszalał się.
No, Spika to wiesz, jak jeszcze kogoś wyzwa od suki blec, no to od razu siada.
No szkoda tylko, że żadnej rundy nie ugraliśmy. A co za dwie rundki? Byśmy ich porobili na mózg.
Jakbyśmy zaczynali w C T kach, to by kwiczeli, nie?
No, jeszcze jak.
Dół.
Na schodach jest minus dwadzieścia sześć tylko. dwadzieścia cztery minus. No i.
A to tobie, a. No i chuj. Dobra, nie spadłem przynajmniej z rangi.
<laughs>